Dzisiaj zgadujemy influencerów po jedzeniu.
Jakkolwiek to brzmi.
Zakładamy opaski na oczy, każdy z nas dostanie talerz z produktem danego influencera. Próbujemy i po smaku musimy zgadnąć. Runda pierwsza, zakładamy na oczy, oczy zasłonięte. Poprosimy pierwszy produkt.
Ja już mam, ja już mam.
Co masz? Co to jest?
To jest żart.
Spróbuj.
Gdzie jeżdżą mi tutaj po drodze?
Papie, to jest twoja kawa.
<laughs> Kawa Thundera, zgadłem, pierwszy punkt dla mnie.
Ja hopie gówno. Nie, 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 nie. I bardzo długie palce, dziewczyny.
Remka ręka.
O Jezus, dotknąłem kogoś znów po raz kolejny, to jest straszne.
Słuchajcie.
A skąd wiem? Nie wiem.
To są, ja wiem co to nie są lody.
Ej, łyżka jest pusta.
Ej, pachnie słodko.
Ja nic nie czuję! O, to już jest przede mną?
Czuję, że to jest płynne.
Halo, mówcie! O, jest coś.
No tak, płatki to są.
To są płatki.
Ale słodkie gówno.
O, no.
Wideo recenzja.
<laughs> Nie żartuję, ale słodkie bardzo, ja nie lubię takich słodkich.
Nie, co to jest?
Ja wiem, co to jest. Znam ten produkt, ale nie pamiętam.
A ja mam pytanie, dlaczego mleko nie jest ciepłe? To jest numer 1.
Ja uwielbiam zimne mleko z chrupkami.
Nie, tylko mleko, najpierw wlewasz mleko.
Uwielbiam! I potem kożuch ci się robi.
Najpierw wlewasz mleko, dajesz do mikrofali.
Ej, zróbcie mu kożuch.
Szumi mówi dobrze i ma rację.
Najpierw mleko, później mikrofala, na końcu płatki. To jest jedyna prawilna kolejność.
Nigdy w życiu zimne mleko do chrupków.
Zgaduję. Ja mam pisać, jak nic nie widzę.
<laughs> Nie smakują ci, a prawie całą miskę.
Nie smakuje mi. <laughs> Bo to był źle.
Jeszcze ci łapie po brodzie cieknie.
Nie, spoko są, ale turbo słodkie.
Ale nie wiem, czy to są.
Kurde, a ja też nie wiem, czyje to są.
Ja mogę zgadywać, bo taki, kto ma płatki, no parę osób tylko.
Właśnie ja nie wiem. Dobra, wiem. Stary, ty bardzo dużo piszesz. Wystarczy zgadnąć influencera.
Ja pokażę kamerze, co ja napisałem. Jestem ciekaw, czy zgadłem.
Ja mam zapisane. Ja już nie zmieniam.
Okej.
Inside joke. No offense.
Płatki. A czy napisać brudna erotycznie fagata?
No offense.
Dobra, pokazujemy.
Różowo-kremowe chrupki, brudna erotycznie fagata. Ja napisałem Natsu. Mi się
Czyli mamy
Napisałem
wydaje, że to są...
Natsu, mamy Lexi i mamy Fagatę. Totalne przebicie. Czyje to?
Lexi.
To są Lexi? Serio? One były truskawkowe?
Zna się na to, nie?
Ale różowe, nie? Kurde.
O, a faktycznie! Dobra, teraz skojarzyłem.
Czyli 0 punktów
Nie,
Zero.
wszyscy?
ja punkt.
On ma punkt.
Kurde.
A ty chciałeś być taki fajny, tak? I obrazić fagatę.
No.
Nie, nie, za bardzo, to jest żart.
No.
<laughs> Żarty, ty <laughs> Żart. Okej, przepraszam.
Dobra, zakładamy opaski.
Już, już. O nie, znów coś się położyło.
Kurde, co to jest? Znowu jakieś płatki? Nie, ej, to jest picie jakieś.
To jest duża miska?
O, ale pachnie! Ua, <laughs> co to jest?
Ale słodkie.
Ej, dobre.
Do wódki by to pasowało.
Mam.
A, no.
Taka orzeźwiający by, drineczek orzeźwiający by z tego był.
Okej, nie wiem. Próbuję sobie przypomnieć, kto miał napoje.
Słodkie, gazowane, niezdrowe wciul.
Ej, kurde, ale to jest smaczne w smaku.
No turbo słodkie, no.
Oprócz ekipy, to nie kojarzę, kto ma jeszcze napoje.
Powiem tak, ja się podupcył w tych produktach influencerów, ja już nie nadążam, nie?
A czemu nie mamy własnego produktu?
No właśnie.
No, nie wiem. Bo nie trzeba.
Ja nie wiem jaki kolor, ale kolor pewnie będzie jakiś żółtawy, bo to takie ala pomarańczowe było? Pomarańczowe mango? Coś takiego?
A jak smak odgadnę, to mam punkt?
Nie. To ma pomarańczowe napoje.
Przepraszam, to po tych napojach.
Nie, nie, po prostu...
No przepraszam, to po tych napojach gazowanych. Bardzo przepraszam.
Zesraj się tu jeszcze, tu o.
Ej, szczerze nie mam pojęcia.
Ja też nie wiem, kto miał taki pomarańczowo-słodki napój.
Nie kojarzę, kto inny miał napój. Jakby...
Ja nie W sensie nie stawiam na konkretnego influencera.
No jeszcze 10 sekund jeszcze.
Remek, to sobie przypomnieć influencerów.
6,
Jaki znam? Mandzio, Stu, to chyba nie.
3, 2, 1. <laughs> Niekryty krytyk, no tak! To są soki niekrytego krytyka. Ja obstawiłem, że to jest szampan bezalkoholowy Teamu X.
O!
Team X.
Nie?
Nie?
Ja to zobacz, napisałem ekipa, ale myślałem...
Ja też napisałem ekipa for fun, bo to nie...
To były energetyki WK Dzik.
To był energetyk WK Dzika?
To był energetyk?
Jak mi teraz nosi, racja!
Dobra, dobrze nam idzie. 0.
Zero.
Katastrofa.
Zakładamy opaski. Ej, coś mam tu.
Idzie.
Dobra, mam talerzyk.
Dajcie mi do rączki. Albo to jest talerz?
O, czuję go.
Ja nie...
Baton.
A już jest? Bo ja nie wiem, czy mam już.
To jest baton. Jest.
Jest. O, duży jest, podłużny.
O!
I naprawdę ma podobny, potężny rozmiar. Na moje oko 23 cm.
Mmm! Dobra, ja wiem.
Ja nie znam.
Kurde, dobra, nie wiem. Mam dwa wybory w głowie.
Ja wiem. Co, oddajemy produkt, czy co?
Tak.
Najśmieszniejsze, że ja prawdopodobnie już to testowałem.
Ale ty masz łatwiej.
Do mojego
Dobra.
Nie czuję swojej odpowiedzi, ale strzelam.
Ja na pewno co czuję to fajną pogodę, wiosnę, piękny klimat.
Dobrze, uwaga, odpowiedzi. 3, 2, 1.
Fame.
Ja mam też fame.
Kizer.
Ale to nie jest Fame, to jest Kizers.
Nie, mi się wydaje, że to jest baton Fame'a, bo Kizo ma...
Nie. To jest Kizo.
To jest Kizers?
To jest Kizo.
Pa, pa, pa!
Nie!
Wiedziałem, ja już to wiedziałem. Napisałem Fame, a miałem na myśli Kizo.
A Kizersy nie były kokosowe?
No nie czujesz tego kokosika?
No, kokos.
Był kokos, stary, to był kokos.
To był...
A widzę.
No, co to za żenada? Ja mam te 3-0.
Ja mam zero, ja mam wszystko zero.
A Glencu 2 punkty.
Ja pierdykam, bo testował produkty influencerów.
Glencu! A, no tak.
Ma przewagę gnój.
Kolejny produkt!
Czekaj!
Dajcie znać, jeśli testowaliście, który produkt youtuberów jest waszym ulubionym. Piszcie w komentarzu, jestem mega ciekaw.
Ja też, ja serio jestem ciekaw.
Ja też jestem ciekaw.
Napiszcie proszę.
Ale daję.
Ja cukier w powietrzu czuję.
<coughs>
Ale ciekawy smak.
Nie wiem, czy mi...
Nie jest takie słodkie.
Ale gazowane. Nie jest takie słodkie, ale cukier w powietrzu czuję.
Nie, ale...
Mam nadzieję, że to nie jest energetyk kolejny, bo zaraz to wypiję i będzie mnie nosiło.
Ej, nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Nie mam zielonego pojęcia.
Ja wiem.
I znowu ten sam problem. Napoje influencerów.
Jezu, zapomniałem, co chciałem wpisać.
Ja też.
Ale wiesz co potem będzie? Wiedziałem, to chciałem napisać właśnie, to chciałem napisać.
A.
A co to był za smak w ogóle? To było pomarańczowe?
Takie nie do końca.
O, pomarańczowe, bo nie.
Właśnie nie, czy to nie był kolejny jakiś energetyk.
No.
To był chyba kolejny energetyk.
Więc ja bym strzelał w jedynych <laughs> producentów energetyków, no bo kto jeszcze może mieć?
Czekajcie, ten pierwszy był smaczniejszy i dużo bardziej wyrazisty smak miał i to były WK Dziki.
To były WK Dziki.
Ja nie wiem, czy to nie jest szampan Teamu X. Czemu to powiedziałem na głos?
Nie wydaje mi się, żeby...
Nie wiem, ja szczerze powiedziawszy nie mam pojęcia. Co napisałeś?
Ja
Napisałeś, że...
To nie jest ekipa. Jak już to to jest Team X, jak już.
A ekipa nie ma w ogóle takich napojów, nie?
No miała napoje, ale to nie był ten smak.
No. Ja napisałem, że to jest WK.
też WK.
A ja uważam, że Team X.
A źle wszyscy macie.
Co to było?
To!
To jest ekipa.
Miałem ekipę wpisaną! Nienawidzę cię!
<laughs> A sam to skreślił, to nie jest ekipa.
No, nie, to nie jest ekipa.
Jezu no, czemu to zmazałem?
To był cytrynowy napój ekipy? Niemożliwe.
Kurde, zdaję...
Ten z Korala?
Miałbym punkta.
4-0. Dobrze się zapowiada ten odcinek.
6-0.
Zapraszamy kolejny produkt. O.
Okej, jak idzie to jest coś, o, dobra, no dobra, to ja już wiem.
Czekaj.
Po samym dotyku, ja nie muszę tego jeść.
Kurde.
Serio?
O, ej, zapach, ale dobrze pachnie.
Ja wiem, co to ja robię.
O, ale czy to są Cheetosy?
Bo ja takie rzeczy jem, sam.
Easy.
Naprawdę?
Easy. Nie, to nie jest easy, ale że to jest łatwe. Dobra.
Ja nie wiem, kto wypuścił wafle.
Mogę?
Ja wiem.
Mogę?
Ej, wiecie, że nie mam pojęcia, co to jest?
Wiemy.
Możemy ściągać?
Tak.
Nie, jeszcze nie ściągamy, bo jeszcze ja na stole.
<clears throat> Ej, ale dobre były te wafle, bo to wafle ryżowe, nie? Czy kukurydziane?
To były wafle ryżowe.
Ciężko powiedzieć.
Kukurydziane.
Dobra.
Ja przecież mogę zero wpisać.
Możemy ściągnąć?
Znaczy nie, będę strzelał.
Tak, możecie.
O. A wy już miałem... <laughs> Co to jest? Ej! Kto mi to narysował?
Ja nie wiem, czyje to są produkty.
No i bardzo dobrze, bo teraz ty mi go narysowałeś, nie?
No bardzo dobrze.
I teraz ja zdobywam punkt, a ty wiesz, co dostaniesz? <laughs> Właśnie to, co tu sobie narysowałeś.
To było w sumie dobre.
Napisałeś?
Ja też. WK.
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 Ja po dotyku już wiedziałem, <laughs> to jest czyjej firmy.
Ja pierwsze, co poczułem, to taki zapach Cheetosów serowych.
A ja się zdziwiłem, szczerze mówiąc. Nie wiedziałem, że taki produkt jest na rynku od influencerów. W tym przypadku WK.
Zajebisty.
Pozdro, chłopaki.
Ale WK bardzo duży...
Chodzę na siłkę, mogę u was powyciskać. Rozwalę wszystkich.
Na pewno sobie plecy rozwali. <laughs> Kolejny produkt. Słuchajcie, mam pierwszy punkt, jestem szczęśliwy. Zapraszamy.
Oj, niżej.
Czekaj.
To talerzyk.
Okej, mam.
Okej, baton.
O, ale fajny, taki smooth jest.
To jest baton? To nie jest, nie O.
Ugryzłem go chyba na odwrót i nie wiem teraz.
No baton, no.
<laughs> Serio?
Nie rozpoznam smaku, to mi nic nie powiem. Czy mogę ściągać?
Da, ściągnijmy, bo nawet jak go zobaczymy, to...
Ja wiem.
Ja nie wiem. Szczerze nie wiem. Czy mam po...
5, 4.
No czekaj!
<laughs> Ja już strzeliłem. Nie podglądaj.
Ale nie podglądam nic.
No. Napisz coś. Ja wiem, co to jest za baton.
A poprzedni baton był od Kizo czy od Fejmu?
Z dupy.
Od Maćka tak, to?
Dobra, mam.
3, 2, 1. Fame MMA!
Ja myślałem Fame albo Kubańczyk, ale...
Ja napisałem Kizo.
To jest fame, to jest fame.
To jest Kizers.
Fame!
Wow!
Wow! Co to za baton od Fejma?
No ten klasyczny, jeden, czarny.
Nie. To jest ten czarny baton z Fejma?
Tak. Tak.
To nie jest on.
Ja powiem tak, drogą dedukcji do tego doszedłem, bo już był Kizo. <laughs> Nie jadłem nigdy fejmowskiego batona, nie jadłem nigdy.
O, faktycznie.
To mój pierwszy
Ale dobry jest.
Wow!
raz.
Auf Wiedersehen.
<laughs> Zero. Mam jeden punkt.
Jesteś, kurde, Glencu, prowadzisz, masz 4 punkty, ja pierdykam.
Dobra. Opaski na oczy. Hopie, dogonimy go jeszcze.
Oj.
Poprosimy o produkt.
Nie, co to jest, hopie? Dlaczego to tak dziwnie smakuje?
Oj, minąłem się.
Jezu, jaki dziwny smak!
Minąłem się. Nie.
Jaki dziwny zapach.
Nie poczułem. Ja nie dostałem tego nawet.
O Jezu, co to jest?
No, powąchaj mojego.
Nie dostałem tego oszustwa. Czekaj, nie mam. O, mam.
Masz?
Bo to jest herbata.
Co to są za produkty?
Nie smakuje mi ten produkt.
Ja wiem, co to jest.
Wiesz, co to jest?
Chyba wiem, tak mi się wydaje, ale będę strzelał.
Stary, ale taki z dzieciństwa trochę.
Ale dziwny smak. Bardzo dziwny smak. Z dzieciństwa? Co miałeś z dzieciństwa? <laughs> Ale kolor.
Wow!
Ale ty, myślę, że to jest herbata. W tym momencie jestem zdziwiony.
Ja nie mam dlatego pojęcia, co to może być w ogóle.
Kolor mnie myli trochę.
Ej, mnie to zbiło totalnie z tropu. Ja nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
No mnie też, jak to zobaczyłem, to mi to mózg rozwaliło. Co to w ogóle jest za produkt?
Czy ja wiem, jak to smakuje?
Jak herbata, a wygląda jak mleko. Ej! Kurde, chyba wiem, co to jest.
To jest raper. Były już?
Czyli, że to jest matcha od Quebo. Właśnie ja też mi się tak wydaje.
Kurde, chyba tak. A wpisałem co innego.
Quebo?
A ja wpisałem...
Quebo!
To jest Quebo?
Woo!
A ja WK wpisałem.
Serio? A wiecie co, ja
A co napisałem?
Przez chwilę.
wpisałem <laughs> herbata z mlekiem. Bo myślałem, że zrobiłyście na zmyłkę taką. Mam jeden punkt dalej.
Ja mam przynajmniej dwa.
Dobra, kolejny.
Jesteśmy tragiczni w to. Albo po prostu ja jestem tragiczny. Nie, Szymon jest jeszcze gorszy.
<laughs> Stary, zawsze mi dobrze szło.
Co to?
Oj, o, dotknąłem pierwszy.
O, mam.
Dobra, już nawet nie muszę jeść, wiem co to jest. Ja nawet nie jem.
Dobra. Przywiozłem to.
Dobra.
O, faktycznie, dobra, już wiem, o co chodzi.
No, ściągam, już wiadomo, że to jest.
No dobra, nie, bo musimy co mówić.
Dobra, no.
Damy sobie punkcik.
Dajmy sobie punkcik.
Jakby...
Dobra, już tak to powiedziałeś.
3, 2, 1, Choco
Tak.
Ekipa!
Ekipa właśnie.
Choco Kak ekipy.
Ej, wiecie, że nigdy nie jadłem czoko kaka ekipy? Mój pierwszy raz. Ja nie jem słodyczy takich.
Dobre?
Słodkie! Nie wiem, na przykład wolałbym kabanosy Thundera. To by było w moim stylu.
Kiełbasa śląska.
Remek, wcale nie jestem boomerem, ale jakbym miał mieć produkt dla dzieci, kabanosy.
To kiełbasa śląska.
Ej, kto powiedział, że dla dzieci? Właśnie to jest dla dzieci produkt.
To byś robił?
Ja bym zrobił produkt dla wszystkich.
Mam 2 punkty.
Albo dla ciebie.
<laughs> Albo dla mnie.
Dla ciebie.
Sam bym go kupował. Ej, kabanosy bym opierdzielał. Napiszcie w komentarzu, jedlibyście kabanosy Thundera? Ja uważam, że to by było zajebiste.
Stary.
Dajcie wytrawny produkt, błagam.
Nie wiem, bo nie widzę.
A znów chrupki.
O, Jezu, jak wy tak szybko to robicie?
Czy wy podgrzaliście mleko?
Nie, właśnie.
A nie, zimne jest.
Słodkie?
Nie smakuje mi.
Dostałem łyżki, przepraszam.
Nie? Ha.
Okej. No chrupki. I chyba wiem jakie.
Ha. Nie wiem jaki smak. Że to...
To są chrupki o smaku chrupków.
No, mi się wydaje, że to są chrupki o smaku białej czekolady.
Całkiem dobre są. Nie są za słodkie. Znaczy ogólnie są w kategorii produktów słodkich, ale nie jest za słodkie.
Dobra, strzelamy? Możemy podnosić?
Mhm.
Będę strzelał!
Kurde, nie wiem no. No i kto jeszcze płatki robił?
Dobra.
Teamix?
Między innymi.
Julia Żugaj?
Ale pachnie.
Nie wiem, nie kojarzę, ale mam jedną osobę na oku.
Dobra, ja też. Wydaje mi się, że on miał...
Ja strzelam.
Okej, czyli facet.
No mi marker nie pisze.
A ty? Dziewczynę? Zespół?
Facet.
Facet? Tak? Ja też.
To się zgadzamy, misiu.
Tak?
No nie jesteście sami, panowie.
O! Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję, moi drodzy.
Ale zarąbiste.
Ale czekaj, zostaw, nie muszę zostawić, więc dajcie subskrypcję.
Zostawiłeś subskrypcję, dziękujemy ci serdecznie. <laughs> Moim zdaniem to jest dubiel.
Moim zdaniem to jest Rupiński.
Dominik? O kurde.
A ty co masz?
Ja mam Marcina Dubiela.
A to jest kto?
Miński.
Dubiel i Natsu.
Kurde!
To był Dubiel?
No to pół punkta.
Dobra.
Czy cały punkt?
Nie, punkt!
Punkt?
Zero.
Ja mam punkt.
O, nie widać.
Gotowi.
Ja tak dam ręce. Gotowi, kolejny produkt. Uwaga, co to będzie? O, mam.
Wiem co to jest, to jest ciepłe.
Ale pachnie!
Pizza.
Ale pachnie pizzą.
O! O!
Ale gorące.
O! O!
Gorąca jest fest?
O!
No jest fest gorąca.
O! O!
Ja wiem kto.
No
Ała.
Ale nie jadłem nigdy.
kto robi pizzę z influencerów?
<laughs> Ja właśnie zapomniałem, jak on się nazywał.
Jedna osoba.
No ja mogę napisać. No bo to nie jest trudne.
Ja już też napiszę. Ale chcę zjeść.
Przecież pisałeś jego nick szumi.
Wiem.
Dobra, ja ściągam, bo już tak napisałem.
Mhm. Dobra.
Ja mogę napisać z bloku.
No Kizo, no Kizo.
Ale jest dobra.
Kizo.
Czy to jest kizo?
To jest kizo.
O!
Kizo.
Jezus.
Ale umówmy się obiektywnie, to pizza jest słaba.
Nie.
Mi smakuje.
No?
Dobra jest.
No git.
Giuseppe lepsza.
Bardzo dobra pizza.
Do dobrej pizzy rzeczy nie jadłeś.
Jadłem, ale ta też mi smakuje.
Nawet mrożona.
Jak na mrożoną pizzę to jest fajna.
No właśnie nie. Sorry Kizo, pełny szacun do ciebie, ale ten produkt jest słaby.
Nie, najlepsza, najlepsza pizza to jest Donatello z Biedronki. Koniec dyskusji, to jest najlepsza pizza.
Jest bardzo dobra, no.
Już picie?
O, picie.
Ale słodko pachnie.
Czy to jest galaretka?
Ja już wiem, co to jest.
Cii, zamknij mordę.
<laughs> Ja bym powiedział tam.
<laughs>
Ja to mogę napisać.
Dobra, i tak to wiemy, <laughs> jaki to ma kolor. Zdejmij opaskę.
Ja już napisałem.
Oj, halo.
Szampan Team X.
No otóż to, otóż to.
No nie, ja napisałem ekipa. Myślałem, że to jest truskawkowy napój ekipy. To jest szampan Team X?
Szampan Team X. Tak.
Wow! Ile masz punktów?
Tak.
Liczmy razem, no. 1, 2, 3, 4,
Raz, dwa, trzy, cztery.
5, 6, 7, 8.
5, 6. Glencu wygrał, ja drugie miejsce.
Pierwszy raz Glencu wygrał odcinek. Gratuluję.
Otwórz buzię, Szymon.
O!